Czego żałuję, że nie wiedziałem przed zakupem używanego Audi A sześć C siedem? Oto, co musicie wiedzieć. Audi A sześć C siedem, produkowane w latach dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście, to klasa sama w sobie. Cenione za komfort, jakość wykonania i technologię. Ale zanim oddacie swoje ciężko zarobione złotówki, porozmawiajmy o plusach i minusach. Zalety? Wysokiej jakości wnętrza, które przetrwają próbę czasu. Do tego mnóstwo nowoczesnych funkcji i prowadzi się jak marzenie niczym po autostradzie A dwa. Wady? Utrzymanie nie należy do najtańszych, jak wakacje nad Bałtykiem w szczycie sezonu. Uważajcie na problemy ze skrzyniami S-Tronic i Multitronic, a elektronika? Potrafi być kapryśna jak polska pogoda. Najlepsze silniki? Postawcie na niezawodny dwa osiem F S I albo diesla. Przed zakupem sprawdźcie skrzynię biegów, historię serwisową, zawieszenie i elektronikę, tak jak przed kupnem mieszkania w Warszawie. Pamiętajcie, dokładne sprawdzenie może oszczędzić Wam sporo pieniędzy w przyszłości. Powodzenia w poszukiwaniach Waszego wymarzonego auta.